Cześć, tu Gurthang i kontynuujemy rozgrywkę w Lost Alpha 2.0. Dziś oczywiście rozegramy sobie katakumby. Dla przypomnienia, ten odcinek jest nagrywany zaraz po kompleksie Atrium. Z powodu braku wolnego czasu muszę nagrywać kilka odcinków naraz. Nie lubię tego, ale jestem do tego zmuszony. Mamy karty zdobyte, ale myślę, że na razie nie ma sensu ich rozdawać. A tutaj widzę małe zmiany, nawet nie małe, bo nie mamy... Tutaj złote karty wchodzą, tak? Tak, no to mamy dwie złote karty i trzy srebrne. Ciekawy pomysł, powiem wam. Nawet bardzo ciekawy. Nie zaglądałem do kart, gdyż na razie nie planowałem ich nawet rozdawać. Na tych pierwszych poziomach to zresztą nie ma sensu, bo są niewymagające dość. Oczywiście mamy tu rozerwać 70 przeciwników, z czym nie będzie problemu. Zaczynajmy. O i kolejna opcja, która nam się pojawia, która się przewinęła w Rel Overdose, ta zmiana broni pod Q. Pojawiają się coraz częściej cechy wspólne obu modyfikacji. Udamy się oczywiście do sekretu. Cycuś, zajebiście. Właśnie, sprawdźmy sobie sekrety. Wygląda na to, że będzie jeden nowy. Albo mi się tak zdaje. A to poszukamy go najwyżej. Dobra. A jeszcze jeden pan. A nie, to wszystko. Jak katakumb nie lubię, tak lubię bardzo muzykę katakumb. Zarówno ambient, jak i muzyka bitewna są dla mnie przekozackie. Pewnie tu będzie sekret, tak? Ale my najpierw zbroję ogarniemy. Dobra.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale też nam wylatują łuski po strzelaniu, co oznacza, że Astaroth też chyba paluszki maczał w tej modyfikacji. Dobra, pozbieramy sobie złocisza. Wciąż się nie mogę przyzwyczaić do tego trzeciego, tego widoku z trzeciej osoby. No, ciekawe jak się będzie do sekretów skakało. No, do bani się będzie skakało po sekretów. Będę musiał sobie zmienić. No. No niestety, tym razem się nie udało. Ale nie można mieć wszystkiego. O, ulubieńcy Gatsby'ego zginęli. Gdzie moja kółkownica? Dopiero tu mogę ją zebrać. Środkowy można combo wykonać. O, goście wyglądają teraz inaczej. Dobra, tutaj muszę quick save'a walnąć. Bo ciekawi mnie, czy jest ten przeklęty sekret z innych modyfikacji. Wiecie jaki? Ten tutaj, co był na prawo na tej kolumnie. Dobra. No i ammo też troszeczkę pominęliśmy. O, tutaj był ten sekret. <gasps> Kurwa mać! Nie ta broń. Dobra. To za pamięci od razu poruszę temat tego, <laughs> że te quicksave'y coś się długo wczytują jak na quicksave'y. Kurwa! Czemu ja jestem ledwo żywy? Tak mnie poharatali, kurwa?
No to nieciekawą mamy sytuację w takim wypadku. Nie wiem dlaczego, ale wydawało mi się, że trzymałem w dłoniach painkillera, a nie kołkownicę. I dlatego kliknąłem drugi tryb, żeby rozwalić. Dobra, nie ma tu sekretu. Zmarnowałem tylko swój czas. Wracamy. Przynajmniej postaramy się wrócić. O, dobra. Ciekawe, czy most nas puści. Ta, puścił nas. Uważaj, bo... Dobra, idziemy do ukrytego miejsca. I po raz kolejny powtórzę się, dlaczego quicksave'y się tak długo wczytują. Co się z nimi kurwa dzieje, że tak... Wow, tym się można wybić? A amunicję. Tu musimy podejść, typ z tyłu. A propos, rozrywanie miało być. Dobra, i mamy 10 rozerwanych, żeby nie było powtórki z rozrywki, gdy zapomniałem w Real Overdose o misji po prostu. Tutaj przyda nam się zamrażarka. Się gnój odmraża szybko. O. Oni się bardzo szybko odmrażali. Nie wiem, czy zauważyliście. W sekundę praktycznie. Ktoś przewidział to, że będą gracze próbowali ich zamrażać i nie pozwolić im na przemianę. Dobra. Tu chyba nie ma nic nowego. Dobra, tutaj to wiadomo. Przyjaciele Gatsby'ego będą szarżować. Zwróćcie uwagę, w jakich ilościach zawsze oni byli dawani w Painkillerze. Zawsze w takich miejscach i w takich ilościach, że się jest dość łatwo przed nimi bronić. A nie horda biegnie na nas z kilku stron. Ty taki kurwa twardy.
Nie ma. Wydawało mi się, że ktoś tu się przebiegł. A stoją, czekają grzecznie. No i przyjaciele zostali rozerwani na strzępy. Już podejrzewam, gdzie jest kolejny sekret. Tylko zmienię sobie tryb, bo będzie mi łatwiej zajrzeć. No tak, jest tutaj. No. O, proszę bardzo. Mamy sekrecik numer 3, zaraz będzie numer 4. I tutaj nie wiem, czy chcemy ryzykować tym nowym trybem z trzeciej osoby, bo tu będzie niebezpieczne miejsce. Dobra. Chodźcie, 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 panowie. Kurwa, ale mnie przestraszyli. Nie, to jest zła broń na nich. Kurwa, spadł. Chciałem go rozerwać. Kurwa, nie ta broń. Chciałem go painkillerem rozerwać. Typ z beczką? Chyba typ z beczką mi eksplodował za plecami, bo nie wiem. Tak jak myślałem, widok z trzeciej osoby mi nie posłużył w tym miejscu ciasnym. Wręcz przeciwnie, trochę mnie skołował pod koniec. Więc sobie to miejsce konkretne rozegramy tak.
What the? To oni mnie tak zabili szybko. W takim wypadku. Nie no, ja nie mam mało HP. W czym jest problem? Czemu oni mnie tak szybko rozpierdalają? Na shotguny są odporni. Więc no nie mogę się shotgunami bawić z nimi. Ja nie wiedziałem, że oni teraz tacy mocni są. Patrzcie, ile on przyjmuje tego. No patrzcie, jak spada. Jakiś nowy atak widziałem tutaj. Widzieliście, jak podskoczył gościu. Tego ataku jeszcze nigdy nie widziałem w Painkillerze. Ale mi najebali, kurwa. Widzieliście? No, w kilka sekund byłem ze 109 HP zdojony jak krowa. Nie spodziewałem się aż takiej siły u nich. Dobrze, dobrze. Wydostajemy się. No i to czwarty sekret. Brakuje nam tylko jeszcze chyba 25 i będziemy mieli misję na kartę zaliczoną. Nie zgadnę, tu będzie sekret. Tak. Dobra. Czyli został nam ostatni sekret, o którym nie mam pojęcia, czy może być. Stawiam na to, że jest gdzieś w tej dużej sali, która tutaj będzie nas czekała.
Ale cały czas mnie to nurtuje, jak oni tacy silni się stali. Myślałem za pierwszym razem, że mi typ z beczką na plecy wybiegł, bo tak mnie zmasakrowali w kilka sekund. Ale mamy czaszkę niezniszczalności. Zaraz sobie ją weźmiemy. Ty kurwa. Dobra, kolejnych dwóch nam się zaliczyło. Tu musimy tą misję nabić, bo dalej chyba już nie będziemy mieli gości do zabijania. Więc wszystko, co jest, musimy rozrywać. Kurwa, plecy. 68, dobra, zaraz będziemy mieli misję zrobioną. Widzicie ten atak taki szybki? Z podskokiem? Dobra, misja zrobiona, możemy zabrać się za grę na spokojnie. Kurwa. Harristun. O kurwa, jak mnie przyspieszyło. Widzę sekret. Headshot. No powoli się przyzwyczaiłem do tego celowania w tym trybie.
Po nogach gnoi. Dobra, załatwieni. Już wiem, w czym był problem, wiecie, bo w tym trybie widoku z trzeciej osoby jest ciężej celować z painkillera i kołkownicy. I to mnie załatwiało. Musimy wejść wyżej. Widziałem tutaj gdzieś tą relikwię. Nawet nie mogę im w te nóżki trafić. Wszystkich mamy. No będzie ten ostatni pajac, którego niektórzy nazywają bossem. I będziemy kończyli katakumby. I po raz kolejny zobaczcie na czas, jak to nam szybko leci. Znaczy szybko, no szybko te poziomy nam schodzą. Teraz będziemy tego głąba wabili i skończymy poziom. Czekajcie, on teraz kurwa biega. Kurwa. Chodź tu. O nie, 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 nie. Kurwa. Oj, to łatwa walka nie będzie, powiem wam. Jak on już może walić po ziemi i falą uderzeniową nas atakować. What the? Nie wiem, co mi wybiło. Musimy się blisko niego trzymać chyba. Tak. Chodź, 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 panie. Uuu! Kurwa, jak go zwabić tam? Chodź tu. Chodź, chodź, chodź. Kurwa, w ostatniej chwili skoczyłem. Czekajcie, mam double jumpa czy co, że ja mogę tak podskoczyć w powietrzu? Chyba mam double jumpa. Tak. Mam double jumpa. Dobrze wiedzieć. Na pewno mi się to przyda. Kończymy poziom. Dobra, karta oczywiście odblokowana. Znowu Enter, Gurthang klika.
Dobra. Sphere Keeper. No, czyli Soul Keeper dawny. I działa w ten sam sposób co tamta karta. No i dobra, teraz będziemy mieli cmentarz, na którym mamy znaleźć przynajmniej 250 zł. Misja brzmi spoko i myślę, że nie będzie z nią problemu. A z tego odcinka to było na tyle. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć.